Don Kichot dosiadł swojego chuderlawego konia, któremu nadał imię Rosynant, i żegnany lamentami przyjaciół wyruszył na spotkanie upragnionych przygód.
Dokąd wyruszasz, Don Kichocie? Czego chcesz szukać w dalekim świecie? My łzy lejemy nad twym losem i serca nasze smutku pełne. Przygoda woła mnie, pomagać biednym chcę i nie odstąpię od swego planu, nie zatrzymacie mnie. Przygoda woła mnie, pomagać biednym chcę i nie odstąpię od swego planu, nie zatrzymacie. Hej!